Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Patryk i witam was w niestety ostatnim odcinku z gry The Path. Mam dosyć tej chorej gry i za to, że tak szybko skończyło się The Path, na kanale pojawi się DC Universe Online. Nie wiem, jak na to zareagujecie, może się wam to spodoba, może nie i dostanę nowe intro od zapomniałem w ogóle nazwy tego gościa. Dostaniecie link w opisie do jego kanału. Ale co, nie będziemy gadać o intrach i w sumie możemy pogadać sobie, bo i tak tutaj chyba nic się nie będzie działo. Jak widzicie, dalej chodzimy po lesie, tym razem jesteśmy Robinem, tak jak obiecywałem. I dalej nie wiem, jak się ten... Sprawdzałem sterowanie na internecie i niby się enterem podnosi. No próbuję i ono nic nie podnosi, znaczy ona, nie wiem, czy to jest Robin, to Robin, chłopak, przyjaciel Batmana i tyle. <clears throat> Sorry, ale... Sorry za tak mało odcinków teraz, ale zbytnio nie mam czasu, bo moja siostra wyjechała do Anglii jakiś czas temu i teraz ma zamiar przyjechać i jakoś staramy się ogarnąć wszystko. <clears throat> Dlatego będzie prawdopodobnie dzisiaj jeszcze jeden odcinek z gry, nie wiem, co tu wrzucić. Może wrzucimy Stalkera wreszcie. W sumie Stalker już miał być przedwczoraj albo wczoraj. Wczoraj. Ale nie dało rady, nie dało rady. Dlatego nagrałem tylko tak grę na szybko. I przed chwilą właśnie byliśmy przy studni i gówno się stało. Boże, te tekstury pojawiające się i znikające, to mnie tak czasami straszy, że do zawału doprowadza. A może jakiegoś live'ika sobie zrobimy nawet z DC Universe. To może by wam się spodobało nawet. A taki live, mój pierwszy live, ale... No, bym zrobił w sumie już nawet z kamerką tego live'a, ale jeszcze nie wiem, kiedy bym musiał się zastanowić nad tym, czy tak szybko zaczynać robić live'a u siebie, czy dopiero potem zaczynać. Nie wiem, pomyślimy. Czekajcie, bo zbliżamy się do fotela tego... Kurde, znowu tekstury. O, fotel pojawia się i znika, i znika, i znika. O, a tam dalej za drzewem tam jest... Są te ręczniki wiszące, ale mamy to w dupie, o tam wiszą. Mamy to w dupie, ale idziemy sobie dalej.
Pokazuję na mapce, ilu już przyszliśmy, no trochę przyszliśmy. Ja tu ogólnie nic nie zbieram, tylko szukam takiego... Szukam tutaj ogólnie tej dziewczynki, bo... Tej dziewczynki, bo ona niby gdzieś tam doprowadza, gdzie jest taki gościu i coś z tym gościem można gadać, ten gościu coś tam pomaga. <clears throat> Tak przynajmniej słyszałem. I tylko mówię, jeżeli jutro, znaczy dzisiaj by się pojawił odcinek ze Stalkera, to tylko mówię, że kupiłem sobie parę rzeczy poza kamerą, ale będziemy rozpoczynać z tego samego miejsca, bo tak samo zapisałem, żeby nie było. O, czekajcie, coś się dzieje, jakiś filmik pierwszy w tej grze, krzyż. Szatany ucięły głowę aniołowi, ale filmik jest tej grób. Czaszka patrzyła się na mnie. Ty, ale co to, co się trzęsie tej? Boże, coś... Gleba? Co to jest? Boże, co ja mam za schizy tej? To ja sam w to nie wierzę, nie? Czemu nie mogę wejść do tego grobu, bym tak weszedł, ale dobra, idziemy dalej, bo tu szatany były, to nie wolno się zadawać z takimi, bo ci ukradnie rower, jak natural i się skończy wtedy. I się skończy zabawa, bo wtedy policja, sąd i koniec tematu, nie? I natural w więzieniu za... O dobra, idziemy. Tak jakbyśmy szli, to byśmy nawet daleko doszli, a tam znowu widzimy... A, to skrzynka znowu. I tam dalej pewnie będzie ten gramofon, czy jak to się tam wabiło. Kurczę, czekajcie, spróbuję otworzyć to. Da się? No ciskam spację, nie? Czekajcie, wszystko powciskam na raz. No da się, czy się nie da? Nie da się. Dojdziemy dalej. Dobra. Luzik. Luzik. Co to jest na ziemi? Strzykawka tej! Tu były te lekarki. Lekarki papieskie i w ogóle. Dobra, tu była lodówka, znaczy wanna, sorry, sorry. Idziemy jakąś ścieżką tutaj fajną. No fajna ścieżka, ne? Ale skręcimy zaraz gdzieś, bo ja nie mogę tak iść po ścieżce, bo to się nudne robi. Jak się wchodzi... Tekstury znikające i pojawiające się. Ale super. Dobra, nie będę śpiewał.
Ale mnie głowa dzisiaj boli, masakra, ale nagrałem, ale nagrałem. A może jakieś League of Legends nagramy? A może jakieś tutaj... A League of Legends by się przydała, aby się przydała, ja nie powiem. Bo już długo nie było League of Legends, a ja gram codziennie. Teraz ogarnąłem Urgota, jak się nim gra i nawet spoko jest ziomuś, bo rozwalam nawet. No trochę rozwaliłem ostatnio, bo miałem statystyki 5-1. 5-1 chyba 2 albo 3. 5-1 3. Czekajcie, bo do czegoś się zbliżamy. Ty, tam jest ta. Ty, wielka biedronka tam jest tej. Ale patrz, skrzydła, nogi, a tam w środku TNT. A na serio, czekajcie, dobra, idziemy tam. Co to jest w ogóle? Tam są jakieś bagna. Ławki jakieś. <gasps> Ławka się pojawiła. Ladies and gentlemen. Children and pets, come you see the wonderful Cyrus of Robin the Great. Gówno z tego zrozumiałem, tylko zrozumiałem pani i panowie, chłopcy i nie, dzieci i psy? Chyba nie wiem, chyba tak. Nic nie ma teraz. Jakiś nudny trochę w sumie. Nie nudny, bo znaleźliśmy wielką biedronkę, to nie jest nudne wcale. Ten odcinek ostatni chyba będzie najlepszym ze wszystkich. Zaraz będziemy jakoś kończyć odcinek, skończymy gdzieś w 12 minucie. No bo ostatni odcinek to trzeba jakoś go fajnie zakończyć, żeby dużo rzeczy znaleźć. Żeby nie było lipy. No ma lipy, no. I trzeba tą grę skasować w pokoju. Odinstalować ją. Odinstalować, żeby mi się nie śniła. Ostatnio mi się śniła tej... Czekajcie, tam coś widzę, co to jest? Plac zabaw tej. Idziemy na huśtawki, idziemy na huśtawki, mamo! Idziemy na huśtawkę. Tak, synu, pójdziemy na huśtawkę. Dzięki, mamo! Dobra. Jesteśmy na huśtawkach, jesteśmy na huśtawkach. Tam jest... I see a so slide and hide go round the merry and swing along. Spoko. Gówno rozumiem, ale mówię spoko. Ja mam taki jeden problem, ne? Mam taki problem, że umiem czytać po angielsku, ale nic z tego nie rozumiem. Mógłbym ci wszystko przeczytać, a nic z tego nie rozumiem.
Kółko zrobiliśmy, ty. Jedno wielkie kółko. I obkręt. I pomiędzy drzewami. I znowu pomiędzy drzewami. A ja jestem hardcore, nie? Tak, tu się wyrobię, tam się wyrobię. A tu chyba trzeba zacząć jakąś nową serię, nie wiem. W sumie nową serię, no to będziemy jeszcze, czekajcie, co jeszcze na kanale zostanie? DC Universe. Może będzie DC Universe. Stalker będzie na 100%. Co jeszcze będziemy mieli? League of Legends i Minecraft. 4 gry. No nawet spoko będzie, co tam. 4 w sumie gry na kanale, tak codziennie będą dodawane. Nagram może jakiś odcinek z moją siostrą. <laughs> To by było spoko. To by było spoko. Dałbym jej do zagrania w Lola, abyśmy się trochę pośmiali. Ja jej kiedyś dawałem zagrać tą. Chciała Aszką zagrać. Powiedziała, że ma fajny łuk. Ma duże cycki. Ja powiedziałem, nie. Nie, nie ma dużych cycków, bo Miss Fortune ma duże cycki. I Sona. I ona powiedziała, że no dobra, ale ja chcę tą Aschę. Mówię, się czyta Aśka. Ona mówi, no dobra, no to daj mi zagrać. To jej dałem. Jak zaczęła strzelać, to strzelała zamiast... No, miała tylko takiego pajęczyna, tam pająki, tarantule jadowite. To mogła tylko dodać, bo miała na linii Jaxa, a miała na linii... No... Miała na linii Jaxa i kogo? Miss Fortune? Chyba. Chyba, ale to był taki dziwny mecz, bo miała Jaxa i Miss Fortune na linii. I miała jeszcze tego. Jak on się tam wabił, no. No ten się, no, czekajcie, zaraz sobie przypomnę. Chwila. Chwila. Sekundka. Tego, Udyra, no Udyr, Udyl. I tam Udyr siekał Jaxa. I chyba Jaxowi zostało tylko 20 HP i Aszka i ona, Boże, znowu gramofon, kółko zrobiliśmy. I Aszka mogła go tylko zabić, a ona nie zabiła go.
Nie zabiła go w ogóle. Strzelała do minionów zamiast do tego, ale dobra. Więc to jest koniec już odcinka. Na razie cześć pompa. Jeśli filmik się spodobał, bo to już ostatni w sumie z właśnie tej gry. Niektórym z was się podobało, to widziałem. Pisaliście mi na priv, że fajna seria, ile będzie, to dzięki wam za to. I widzimy się w DC Universe, w Stalkerze, w nowym intro też się będziemy widzieć, też się będziemy widzieć. No to co? Siemanko! Yo!